W Inowrocławskim Magazynie Miejskim wita Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Ziołowe warsztaty. Nauka tańca. W Muzeum imienia Jana Kasprowicza w miniony czwartek odbyły się warsztaty z wicia tradycyjnych ziołowo-kwietnych wianków z okazji zakończenia oktawy Bożego Ciała. Warsztaty poprowadziła archeolog Elżbieta Jarzęcka. W takim razie skąd pomysł, żeby akurat teraz zorganizować takie warsztaty?
Te warsztaty są związane z zakończeniem Oktawy Bożego Ciała. Muzeum prowadzi cykl kujawskich kwiatów, gdzie nawiązujemy do tradycji wykorzystywania kwiatów w kujawskiej tradycji ludowej. Na zakończenie Oktawy Bożego Ciała tradycyjnie święci się wianki z różnego rodzaju ziół, które występowały kiedyś naturalnie w przydrożach, w ogrodach. Obecnie są dość trudno dostępne, ale została tradycja wykorzystywania tych ziół, które mają konkretne znaczenie. Z tej okazji, że to zakończenie Oktawy Bożego Ciała przypada właśnie dzisiaj, w czwartek 15 czerwca, prowadzimy takie warsztaty. Osoby, które mają ochotę zrobić takie wianki, mogą do nas przyjść i zrobić je rzeczywiście z tych ziół, z których wykonywano wianki przez wieki.
Jakie tutaj zioła zgromadziliście?
Mamy dziurawiec, czyli krzyżowe ziele, mamy rozchodnik, lipę, różę, miętę, macierzankę leśną, macierzankę polną. Także tych ziół do wianków zawsze wykorzystywano dużo, ale wianków samych w sobie robiono zawsze nieparzystą ilość, czyli to były 3 wianki, 5 do 9 wianków. Przy czym tradycja była taka, że najlepsze wianki robiła ta gospodyni, która zrobiła drobniutkie wianki, malutkie, po jednym kwiatku, skromne, ale wianków tych musiało być właśnie dużo, także one tworzyły taki wielki rękaw, gdzie można je było w zasadzie ubrać sobie na rękę i iść z taką ubraną ręką w zioła do kościoła poświęcić.
Baila, baila como quieres. Baila, baila que loca. Mi amigo siempre quiere mucho, mucho más bailar. Oh, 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 oh. Baila, baila como quieres. Baila, baila que loca. Mi amigo siempre quiere mucho, mucho más bailar.
Witajcie kochani! Dzisiaj zatańczymy razem salsę. I na początek krok podstawowy. Lewa noga w przód i dostawiam, prawa w tył, dostawiam. Lewa w przód, prawa w tył. Lewa w przód, prawa w tył. Lekki skłon do przodu. Miękkie nóżki w kolankach. 2, 3, 4. Próbujemy do rytmu. 2, 3, 4. Pomóżcie sobie rękoma. Jeszcze troszkę. 2, 3 i 4. Dobrze, zobaczcie, jak to wygląda od tyłu. Przód, dostawiam, tył, dostawiam, przód, tył. I spróbujemy do rytmu. 2, 3 i. Bokiem i przodem. Możecie zatańczyć krok podstawowy w różnych kierunkach. Ok? Bardzo dobrze. Mi już jest ciepło, już jestem rozgrzana, ale jeszcze trochę bioderka po ósemce. I przebieranie nogami do tego dokładam. Ram, pam, pam, ram, pam, pam. Lekki skłon do przodu. Dobrze. Przód, tył, bok. Zobaczcie, dokładamy bok. W jedną dostaw, w drugą dostaw. Bok, bok. Aha. Raz, dwa. Raz i dwa. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zobaczcie, jak od tyłu to zrobimy. Czyli wystawiam nóżkę w bok. Raz, bioderka, dołączam. W drugą stronę bioderka. Raz i dwa. I troszkę szybciej. Dwa, pam. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobrze. <laughs> Jeszcze raz. Bok. 2, 3 i 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Połączymy te kroki w przód, w tył, bok, bok. Ja zaczynam od lewej nogi do przodu. Przód, tył. Bok i bok. Czyli na krzyż, tak? Do przodu, dostaw, w tył, dostaw. Bok, dostaw, bok, dostaw. Jeszcze raz. Przód, Tył, bok, bok. Próbujemy do rytmu. 3 i 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Przód, tył i bok. Lekki skłon w przód. 2, 5, 6, 7, 2, 3, 4. I zobaczmy, jak to tyłem wygląda. Połączamy, dołączamy przód, dostaw, tył, dostaw, bok, bok. Jeszcze raz. Przód, tył, bok, bok. I troszkę szybciej. 3 i 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeszcze raz. Przód, tył, bok, bok, przód, tył, bok, bok. Odwracamy się. I moi drodzy, dołączymy do tych kroków podstawowych obrót. Zostawiam nogę lewą do przodu, wykonuję pół obrotu, dostawiam nogę i robię jeszcze pół obrotu. Przód, obracam się, dokręcam. Raz, dwa. Raz, dwa. Jeszcze raz. Raz i dwa. Dokręcam. Zobaczcie tyłem. Noga idzie w przód. Obracam się i dostawiam. Raz, dwa. Ten obrót dołączamy do kroku podstawowego, czyli zaczynamy do przodu, tył, bok, bok. Teraz wykonuję jeden obrót i stąd wycofam się takim kroczkiem, który się nazywa lock step. Zobaczcie. Stawiam nogę w tył, krzyżuję drugą z przodu i jeszcze raz odstawiam w tył. Tak? Ram, pam, pam. I stąd wykonuję cały obrót o 360 stopni, unosząc lekko nogi. I zobaczcie, rozluźniam bioderka, rozluźniam miednicę na każdy krok. Jeszcze raz. Wycofuję się lock step i obracam się wokół siebie na 4 krokach, tak? Spróbujemy jeszcze raz. Obrocik, lock step, raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze raz. Obrót, lock step, raz, dwa, trzy, cztery. Do rytmu. Obrót, lock step, raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. Pokażę Wam tyłem. Obrocik.
Lock step. I cały obrót. 2, 3, 4. Jeszcze raz. Obrót. Lock step. I cały obrót. 3, 4. Ok. Dołączamy teraz to połączenie do kroku podstawowego. Tak zaczynamy lewą w przód. I 2, 3 i 4. Bok, bok. Obrót, lock step i cały obrót. 3, 4. Jeszcze raz. 5, 6, 7 i przód, tył, bok, bok. Obrót, lock step i cały obrót wokół siebie na 4 krokach. Spróbujemy zatańczyć do rytmu. 5, 6, 7, ruszamy. Ram, pam, pam. I w tył, bok, i bok, i obrót. Ram, dam, dam i cały wokół siebie. Jeszcze raz. Rozluźnijcie barki. 5, 6, 7 i przód. 2, 3, 4, bok. Obrót. Lock step. I wokół siebie. Jeszcze raz. Przód, pam, pam. Tył. Bok. Gorąca salsa. 2, 3. Jeszcze raz. I przód. Pam, pam. Kręcimy bioderkami. Obrót. Dobrze. I zobaczcie, jak to wygląda tyłem. 2, 3 i przód. Tył. Bok. Bok. Obrót. Lock step. Wokół siebie 3. Jeszcze raz. Przód. Tył. Bok. Bok. Obrót. Lock step. Wokół siebie. Robimy wdech. Ja się troszkę tutaj zasapałam. Wy, jeżeli ćwiczyliście ze mną, pewnie też. Moi drodzy, ja zachęcam Was do ćwiczeń, do tańca, bo taniec to jest przyjemność. Tańczcie, póki można. Dziękuję serdecznie.
Baila, baila como quieres. Baila, baila, que loca. Mi amigo siempre quiere mucho, mucho más bailar. Oh, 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 oh. Baila, baila como quieres. Baila, baila, que loca. Mi amigo siempre quiere Mucho, mucho más bailar.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.